Cześć, witam Was serdecznie. Jak widać na pierwszy rzut oka w akwariach nie widać dysków. Co znaczy, że miałem troszkę przeprawy z nimi przez te ostatnie dni. Dlatego też nie nagrywałem filmów, nie miałem czasu. Ale należą Wam się tutaj wyjaśnienia. No i pasuje też odpowiedzieć, odnieść się chociażby do tych komentarzy, które ostatnio pod filmami odnośnie paletek się pojawiały. No generalnie jest dużo takich komentarzy i od tego myślę zacznę, które mówią, no a ja wpuściłam do siebie, do akwarium paletki, do takiego czy takiego litrażu i było wszystko w porządku, nie? No dziwna sprawa, że u ciebie nie jest. No i właśnie z tego względu, ze względu na to, że da się i to jest możliwe, to nie jest niemożliwe. No i ja właśnie wracając między innymi do tych dysków, chciałem tak właśnie podejść do tego, aby wpuścić je do ogólnego baniaka i liczyłem poniekąd na to, że to się uda, aczkolwiek miałem też gdzieś z tyłu głowy świadomość taką, że no niestety to się może nie udać. No i też trzeba przyznać, że ja tego nie planowałem, to było dosyć spontaniczne, a o tym, jak do tego doszło, dlaczego w ogóle powrót do dysków, to myślę, że jeszcze będę do tego tematu wracał i jeszcze Wam o tym opowiem szerzej, jak to było. No ale dzisiaj skupię się na tym, że tego nie planowałem, bo gdybym dokładnie zaplanował tutaj aklimatyzację dysków, czy w ogóle to, że one będą w tym zbiorniku, to by było przeze mnie gdzieś tam wcześniej przemyślane lepiej. No to tak jak właśnie idąc dalej, odnosząc się do komentarzy, były też takie komentarze, że dyski jak się kupuje, to trzeba z dobrego źródła, trzeba wiedzieć skąd się bierze, jakie się bierze i tak dalej. No i to jest wszystko prawda. Ja bym to zupełnie, słuchajcie, inaczej zrobił, ale zrobiłem tak jak no znaczna większość nas akwarystów, którzy chcą mieć dyski, a nie chcą się w 100% dostosowywać i nie chcą w 100% iść tą drogą taką, jak wiecie. Większość mimo wszystko doświadczonych posiadaczy palet nam mówi odnośnie przygotowania odpowiedniej wody, odpowiedniego zbiornika, nie chcą tak robić, no to właśnie okazuje się, co może pójść nie tak. No i tak jak też są komentarze tego typu, że a u mnie było w porządku wszystko, a u mnie się tam nic nie działo, nie, ja sobie wpuściłem i jest wszystko ok. No to właśnie świadczy o tym, że to się może udać i może się nie udać. No i jak się dzieje tak jak u mnie, że kurde wszystko idzie pod górkę, no to wtedy większość, może nie wszyscy, ale znaczna większość akwarystów na pewno wtedy zadaje sobie pytanie, po co mi to było i rezygnuje, no nie, z dysków. No ale ja tutaj, słuchajcie, nie zrezygnowałem i będę walczył dalej. Będę tutaj wam pokazywał, jaką drogę trzeba nieraz przejść, żeby te dyski potem były w tym naszym akwarium i żebyśmy mogli z czasem powiedzieć, że jednak te ryby nie są takie trudne. Ale ja się z tym nie zgodzę i nie będę tutaj powtarzał wam jak większość, że no te paletki to jednak nie są takie trudne, jakby się mogło wydawać. No słuchajcie, jak nie są, jak są. Jak tutaj właśnie widać na moim przykładzie, że potrafią sprawić problemy. To nie są takie ryby jak dla przykładu chociażby nawet skalary, które wpuszczamy do akwarium i one sobie normalnie śmigają i od pierwszego dnia praktycznie jedzą i jest wszystko w porządku. No z nimi jest troszeczkę więcej zabawy. No ale przez to wszystko da się przejść i ja tu będę starał się pokazać, no jaką drogę tutaj ja akurat musiałem pokonać, żeby te dyski z powrotem w tym akwarium zawitały. No a w późniejszych filmach też co skusiło mnie, żeby do tego wrócić w ogóle. Jak to się dzieje, że ktoś, kto raz spróbował, to potem do tych dysków wraca. No dobra, a teraz co z tymi paletami na tą chwilę? Co tu się działo? No więc tak, po ostatnim filmie, jaki wrzuciłem na swój kanał, postanowiłem nie czekać dłużej. Te wszystkie palety, które miałem, były tak pochowane po kątach gdzieś w każdym miejscu, że one, słuchajcie, by przez dłuższy czas na pewno z tego kąta nie wypływały. A jeśli nawet, to pobierałyby znikome ilości pokarmów, co z perspektywy czasu mogłoby się okazać, że nie dochowałbym się tutaj jakichś okazów i mogłyby być znaczne straty. To jest takie moje zdanie, moje doświadczenia, no nie? Oczywiście każdy ma jakieś tam inne, z pewnością.
Moje są takie i dlatego tak postanowiłem. Przeniosłem te palety w inne miejsce i zaraz do tego wrócę, ale jeszcze tutaj będę chciał odpowiedzieć na jeden komentarz. Dlaczego twierdzę, że te moje paletki są za małe do tego akwarium? I to jest według mnie one są za małe nie w ogóle jako palety do kupna, bo moim zdaniem to są idealne wielkości, jeżeli kupujemy dyski. Właśnie nie za duże, nie za małe. W sam raz, żeby się potem cieszyć i oglądać, jak nam wzrastają i mieć satysfakcję, jak już dochowamy się dużych sztuk, że od małej ryby zaczęliśmy. Są i owszem mniejsze, można kupić większe. Ale wpuszczając do tak dużego akwarium jak moje, zarośniętego dosyć, z dosyć dużą obsadą, dosyć dużych skalarów, które mają już swoją hierarchię i mają swoje jakieś tam, widzimisię, takie dosyć cwaniackie zachowanie i są pierwsze zawsze przy korycie, no to takie małe ryby czują się bardzo niebezpiecznie. To nie są jakby na przykład wpuścić do dużych palet małe dyski. One się skumają ze sobą, bynajmniej powinny. Tutaj troszeczkę jest inaczej. To są moje obserwacje i z perspektywy czasu tym dyskom, jeśli się nie zaklimatyzują, no tak jak to się zadziało u mnie, to ciężko jest wystartować i ciężko jest osiągnąć w późniejszym czasie jakieś słuszne rozmiary. Więc najlepiej moim zdaniem jest zrobić tak, jak teraz się okazuje zresztą, żeby stworzyć dla nich oddzielny baniak, dać im podrosnąć, no i z czasem po prostu adoptować je do tego docelowego zbiornika, gdzie one już będą na tyle duże, że sobie poradzą i nie zahamujemy ich wzrostu zbytnio. No więc stwierdziłem, że je przeniosę. Przygotowałem dla nich takie oto akwarium, gdzie jeszcze pracował filtr gąbkowy, ale pojawiły się problemy innego typu, mianowicie amoniak. I do góry poszły azotany i tak dalej. Miałem problemy z utrzymaniem odpowiedniej jakości wody. Dosyć mocno tutaj się to wszystko zadziało. No i to też było, słuchajcie, do przewidzenia.
Na drugi dzień po prostu palety dyszały jak parowozy, więc robiłem podmiany dosyć duże. Chciałem mieć to wszystko na oku, blisko tego zbiornika, żeby nie ganiać gdzieś tam. No ale niestety było to też uciążliwe i nie mogłem ustabilizować tego zbiornika, mimo tego, że podłączyłem funkcjonujący filtr, no jaki miałem, taki miałem. Dodatkowo też filtr gąbkowy był. Temperatura wody 30 stopni. No niestety ryby stały w kącie, pociemniały i sapały mocno, nie? Więc stwierdziłem, że no kurczę, jeszcze raz niestety trzeba przenieść te ryby i to do takiego akwarium, gdzie w zasadzie powinienem to od początku zrobić i od początku je tam umieścić. Wtedy prawdopodobnie uniknąłbym tych wszystkich niepowodzeń. No ale niestety, no, kto nie próbuje, ten się nie przekonuje. I spróbowałem z tymi paletami tutaj, bo to było najprostsze. I tak jak wielu was pisze, że wpuszczacie też do siebie do akwarium i one funkcjonują, więc i ja też tak zrobiłem. Ale jeśli nie funkcjonują w tym akwarium, nie chcą się zaaklimatyzować, no to niestety trzeba działać, co i ja robię. No i teraz przejdziemy, pokażę wam, jak one się na dzień dzisiejszy zachowują w tym obecnym, no, 400-litrowym akwarium, w którym to mam nadzieję, że spędzą najbliższe miesiące i w końcu zaczną rosnąć i przede wszystkim jeść. No i tutaj teraz, słuchajcie, są te palety. Jest to kotłownia, takie moje pomieszczenie techniczne, w którym to stoi takie oto akwarium. No i jak one teraz wyglądają. Oczywiście pewnie jak tylko podejdziemy bliżej, to się zaczną chować. Więc tak, temperatura wody, 3 dyszki, woda wciąż kranowa, aczkolwiek rozważam ewentualną modyfikację. Mam w razie co wciąż funkcjonujący filtr odwróconej osmozy. No ale na razie nie planuję wody z kranu, wróć, wody z filtra odwróconej osmozy, tylko kranówę. Teraz zupełnie inaczej, jak widać, zachowują się te dyski. Przede wszystkim jest możliwa obserwacja tych ryb.
Możemy oglądać, jak każda z nich wygląda, jak się zachowuje, jakie ma odchody. No i przede wszystkim tutaj karmienie jest dużo łatwiejsze. Łatwiej będzie dbać o czystość. No i słuchajcie, jak przyszedłem z telefonem, to się tutaj pochowały. Wcześniej pływały sobie po akwarium. No ale już jest znaczna poprawa, jeśli chodzi o ich zachowanie. Więc mam nadzieję, że w końcu ruszą i w końcu będzie tak jak trzeba. I najbliższe filmy, jakie będę mógł pokazać, to no to, że jest wszystko ok, że jedzą, żerują i przybierają na masie. Jedna sztuka niestety przez tą całą akcję, aklimatyzację nieudaną odpadła, więc zostało 9. Jak będzie dalej? Oczywiście Wam będę pokazywał, co tutaj się dzieje. Póki co no zostawiam je w spokoju. Znowu wyjeżdżam na weekend, więc mają czas tutaj się zaadoptować. I zobaczymy, jak będzie po powrocie, co tu będzie się działo, czy w końcu zaczną przyjmować jakiś pokarm, bo jeszcze, słuchajcie, nic nie jadły. No dobra, ja ich tutaj nie męczę, bo im nawet światła staram się nie świecić. I jest dużo, dużo, dużo lepiej, nie? No, przeszły i tak bardzo wiele. Nie tak to miało być. No ale czasami i tak bywa. Ale chyba będzie w porządku. Jeszcze tutaj nie prorokuję, nie mówię, bo po prostu trzeba czekać. W każdym razie tyle zrobiłem i tak to wygląda na tą chwilę. No i do zobaczenia w następnych filmach. Będę pokazywał, co się dzieje z tymi paletami. A na tą chwilę kończę. Także dziękuję Wam i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.